Turniej jest niewątpliwie wydarzeniem roku.
Wypoczynkiem.
To dla mnie też.
Frajdą.
A szczególnie bardzo dobrą zabawą.
Na żadnym turnieju nie jesteśmy tak dopieszczone jak przez dr Eris.
Jest to najfajniejszy kobiecy turniej.
Golf to nie jest, tak jak się powszechnie uważa, spacer po polu golfowym albo powolne przemieszczanie się meleksem po zielonej trawie w płonącym kalifornijskim słońcu. To treningi, dziesiątki godzin spędzonych na polu, skupienie i dobre decyzje. Ale dobre decyzje na polu muszą dotyczyć również stroju, zwłaszcza na kobiecym turnieju golfowym.
Nietypowy zestaw kolorystyczny, bo ja z bardzo kolorowych rzeczy to noszę biało, czarne i szare, więc dziś rzeczywiście <laughs> mam jedne kolorowe spodnie, na które namówiono mnie w zeszłym roku na tutejszym turnieju. <laughs> I ponieważ padał deszcz, nie mogłam założyć białej spódnicy, <laughs> założyłam kolorowe spodnie i koszulkę od sponsora.
Rzeczy wygodne, praktyczne. Ja uwielbiam kamizelki wszelkiego rodzaju, spodnie, bo to daje mi zawsze luz. O, proszę bardzo. Tak, różowy kolor, nowe, nabyte w tym roku, piękne spodnie.
Gdybym wiedziała, że jest takie piękne słońce i będzie taka piękna pogoda tutaj, oczywiście założyłabym golfową spódniczkę, która jest bardzo wygodna, przewiewna i dla kobiet idealna.
A jaka moda panuje w tym roku?
W tym sezonie golf jest bardzo kolorowy. Wszystkie soczyste kolory owoców, truskawkowe, malinowe, odrobina kiwi obowiązują jako tendencje na polu golfowym. Dla wielbicielek kolorów klasycznych jest również wielki powrót koloru czarnego. To, co jest ważne w ubraniu golfowym, to nie tylko kolor i moda, czy